Mąż Angeliki stwierdził, że kolejna ciąża to dla niego za dużo. Odszedł. Została z dziećmi, żyjąc z dnia na dzień. Nie lubiła prosić o pomoc, nie chciała nigdzie dzwonić. Długo zwlekała. Doszła jednak do ściany przed świętami. Były one bardzo skromne. Choinkę dostała, ale na prezenty dla dzieci nie wystarczyło. Musiała zwrócić lodówkę kupioną na raty. Zbliżały się narodziny dziecka, a Angelika nie miała środków, żeby cokolwiek przygotować. W dodatku poprzedni poród był dla niej traumatyczny. Długo dochodziła do siebie. Perspektywa samotnego porodu i połogu była trudna do zniesienia. To wtedy zadzwoniła do stowarzyszenia z pytaniem, czy pomoglibyśmy jej przygotować wyprawkę. Zorganizowaliśmy wszystkie rzeczy z listy. Wolontariuszki postarały się również o lodówkę. Troszczyły się o Angelikę na co dzień. Były z nią. Długie rozmowy, zabawy z dziećmi były jej potrzebne tak samo jak jedzenie i ubrania dla dzieci. Jedna z wolontariuszek jest fizjoterapeutką. Wiedziała, co poradzić na spuchnięte nogi i jak przygotowywać się do porodu mimo bolesnych wspomnień. Nikomu nie było w ciąży lepiej, mówiła z wdzięcznością Angelika. Synek urodził się przez cesarskie cięcie, piękny i zdrowy. Wspieraliśmy Angelikę także w czasie jej pobytu w szpitalu. Miał kto jej przywieźć smakołyki, pożartować przez telefon. Malutki został z miłością przywitany przez starsze dzieci, od razu nauczył się spać w hałasie. Pomagaliśmy Angelice jeszcze przez 3 miesiące, do czasu, gdy jej sytuacja finansowa się uregulowała. Zorganizowaliśmy też poradę prawną, by wiedziała, w jaki sposób ubiegać się o alimenty. Angelika mówi, że nasza pomoc uratowała jej życie.